Giń znaku drogowy.
What the fuck, man? <laughs> Co jest? O, what the fuck?
To twoja ostatnia szansa.
Okej. Go, tak jest, tak jest. Śmieciu. <laughs> What the fuck? O, okay.
Siema, kurwo.
Ty kurwo, mojego golfa oddaj, nie. Oh shit, no co ty robisz, śmieciu? Lamborghini. Ty, no ja autentycznie jestem przedostatni, przecież to jest żart jakiś, kurwa, jestem jedenasty. Nie, no dobra, golfem Skyline'a robię na prostej, to jest koniec. Zapierdalaj, oh shit, co jest? Ale dziwnie jeździ się w tym tunelu. No co ty robisz? What the fuck? Eee, ojej. No, siema elo, z tej strony Kokos i witam was w kolejnym odcinku z Need for Speeda. Tak jest, tak jest. Witam was w kolejnym odcinku. Poprzednio udało nam się ukończyć wszystkie wyścigi dla T F K, jak widać. No i został nam jedynie do wykonania wyścig z szefem, którym zaraz się zajmiemy, chociaż czekaj. Czy ja mam wszystkie osiągi wykupione tak jakbym chciał? Chyba, chyba tak. Tak mi się wydaje. Jedynie ulepszenia silnika mi brakuje, no ale niestety jest zablokowane. No ale cóż, my zaczynamy wyścig z szefem. Z szefem niejakiego T F K, tak jest, tak jest. Czyli z Wolfem, największym frajerem w tym mieście. Oh shit, ty, co jest? Oh shit. Nie, dobra, ta muza do tego golfa pasuje wręcz idealnie.
You made me wait.
No, no, okej.
I'm just surprised you were stupid enough to show up at all.
Posłuchaj, śmieciu, zniszczę cię, rozumiesz? Zniszczę cię. Przysięgam, przysięgam, gościu, patrz to, doskonały... Ty, co jest, what the fuck? Czemu nie mogłem wykonać doskonałego startu? Już mnie oszukują na samym początku, nie mam pojęcia, o co chodzi. No ale nieważne, nieważne, nie potrzebuję doskonałego startu, aby wygrać ten wyścig, tak? Potrzebuję tylko czasu, chwilę czasu, aby go zniszczyć. Zniszczyć tego śmiecia. Tak jest, tak jest. No i cóż, Klapcun Crew pozostanie jedyną ekipą w tym mieście. No i zostanie jeszcze Dariusz, ale to Dariuszem zajmiemy się w swoim czasie. No a póki co trzeba Wilczura zniszczyć.
Giń znaku drogowy, jebać cię.
No generalnie oponenta już na mapie nie widać, jakby nie wiem, za co on się w ogóle zabiera, przecież to jest, nie, to jest, to jest patologia jakaś autentycznie. Co on sobie myśli? Najpierw wyzywa mnie na jakiś wyścig, znaczy to w sumie ja go wyzywam, bo to w końcu ja mu zabieram tereny, ale to e, nieważne. No ale nie jest w stanie nawet nadgonić, no co to jest? Oh shit, no, no. What the fuck, man? <laughs> Co jest? Nie, no dobra. <laughs> Pojebało tych ludzi, co jest? Chłop jedzie i się śmieje sam do siebie, co za pojeb. Kto tak robi? What the fuck, man? Ja na pewno tak nie robię. <laughs> Tak jest. Um, dobra, nieważne. Cóż, wydaje mi się, że mam taką przewagę obecnie, że no to już jest koniec wyścigu tak naprawdę. Nie wiem, czego on się spodziewał. No czego on się spodziewał, że pokonałem bez najmniejszego problemu dwóch poprzednich przywódców tutaj gangów, gangów ścigantów i że on jest w stanie mi zagrozić w jakikolwiek sposób? Nie no, bitch please, bitch please, co to jest?
No, god, co on se myśli, co on se myśli? Cóż, nie pozostaje nam nic innego, jak tylko wygrać ten wyścig. Tak jest, tak jest. Oh shit, co jest? O. No i cóż, mamy to. Pierwszy wyścig ukończony bez najmniejszego problemu, wiadomo. No i cóż, mamy teraz wyścig w kanionie. Oh shit. Obecnie to my czekamy na naszego oponenta, który skrada się za nami. Skrada się niczym drapieżny wilk. O, o what the fuck, co jest? Gościu, nie próbuj nawet mi uciekać. Tak jest, golfista, szmato. Czarny golfista cię doścignie, nie uciekniesz przed swoim przeznaczeniem. Znowu zapomniałem, że nitra nie mam, ale cóż, nie potrzebuję go, wiadomo, wiadomo. Nie wiem, czemu jakieś totalnie dziwne rzeczy się momentami dzieją z kamerą podczas jeżdżenia tych wyścigów. Nie wiem, tak se kurwa wisi, tak se lata jakoś, nie, nie wiem co, nie wiem co to jest. O, what the fuck.
To twoja ostatnia szansa.
Okej. Tak se lawiruje lewo, prawo, nie, nie, nie mam pojęcia, odkleja się od wozu, jakieś chore gówno. Ale damy radę, damy radę, ważne, żeby mnie to nie zdezorientowało. Z tym może być problem, ale o... What the fuck, czemu się ze mnie śmiejesz? What the fuck, man, giń, śmieciu, tak jest, dobra, wyprzedzamy go, tak jest, tak jest, śmieciu, <laughs> tak jest, jebać, oh shit, jebać znaki drogowe, tak jest, jebać znaki drogowe, ale na przedzie, ty szmato, tak jest, oh yeah. Nie no, koleś został totalnie, totalnie zniszczony. No i pewnie się tego nie spodziewałeś, panie Wilczurze, oh yeah. Szmato, to twój koniec. Wolf pokonany.
I let you win.
O, tam, dałeś to dupy staremu. No, nie, nieważne. Nie. Tego nie było, tego nie było, przepraszam, nie chciałem. Tak jest, fortuna podbite. Oh, shit. Dobra, no i cóż, możemy wybrać znowu dwie karty. Klasycznie, klasycznie wybiorę któryś z tych chyba, bo naklejki i karoseria mnie kompletnie nie obchodzą, chyba, tak, tak mi się wydaje. No a my trafiamy jego furę, tak? <laughs> Tak się to robi na dzikim zachodzie, dobra. Bierzemy ostatnią kartę również, dodatkowy nakaz konfiskaty, który mnie kompletnie nie obchodzi. Ale przynajmniej mamy nową furę.
Hey, that was a great race. You think you could use another flyer? Meet me at the university. Let's talk.
No, no, okej. Colin, Colin, kim ty jesteś? Nie mam pojęcia, ale jakiś nowy, nowy tutaj członek. Clapton Crew, tak jest. Ewidentnie się do nas odezwał, znaczy przynajmniej koleś, który no ma ochotę zostać członkiem Clapton Crew, no, no nie można się mu dziwić, tak? Nie można się mu dziwić, w końcu jesteśmy najlepszą drużyną ścigantów w tym mieście. No to jest raczej niepodważalna jakby tutaj informacja, tak? Niepodważalny fakt, którego nikt nie podważy, bo jest niepodważalny. Kurwa, nic nie widzę. O.
Look, I just want a race.
What the fuck, co to jest za jakiś pedobear outfit?
That's all I ever wanted. If you're still looking to make good on the past, I might be able to help you with that too.
Okej.
It was a big night you left.
Okay. What the fuck, co się dzieje?
Got pretty crazy real quick.
I was playing it cool.
<laughs> What the fuck? Zawijają moich ziomali.
Then I see Nicky knocked down.
No, okej.
I could have sworn that the guy who knocked it down had the same bag.
O, podejrzane.
I can help you guys out. I'm one of the best drivers in this city, and you know it.
Jesteś najlepszym ścigantem, człowieku. Ty nie wiesz, do kogo mówisz. O, o what the fuck, Colin? Oh, God damn it. Drafter, o, możesz dołączyć do naszej ekipy, jeśli ściągniesz, kurwa, ten kubrak. O, what the fuck. Co on ma na sobie, what the fuck?
You did not disappoint.
Dariusz, o.
And now we got the whole city locked up. That deserves a reward.
Ale że do nas, czyli co?
Let's meet up at the old courthouse.
Jak do nas? Co ty sobie myślisz? Całe miasto należy do Clapton Crew the Games. No nie mam pojęcia, ale chłop ma ewidentnie do mnie jakiś problem, ale to, czy to oznacza... Nie, ja muszę po prostu jechać po Dariusza. No dobra, chyba nie mam wyboru, jak po prostu jechać na ten cały plac do Dariusza i się z nim spotkać, przegadać, przegadać wszystkie interesy. Pewnie dopiero teraz mnie poinformuje, że ściągał cały czas ze mnie procent. No co za śmieć. Myślałem, że jesteśmy kumplami, tak? O, no ale cóż, nie wyciągajmy pochopnych wniosków, no i zawitajmy do niego. Witam bardzo serdecznie, Dariusz. Co ty kurwa robisz? No.
So, the sleuth has figured everything out.
Siema.
You just couldn't leave good enough alone, could you?
Jaki agent, what the fuck?
We were making bundles of cash. You were clearing your name. What more could you want?
Co? O czym ty gadasz?
Well, things have progressed a little further now than I thought possible, and I'm gonna have to cash you out.
Co?
Mister Crawl!
Kto to jest kurwa pan czołgaj się?
Come on.
What the f...
I didn't let you take my money the first time.
A, okej.
What makes you think this is any different?
Sierżant Krzyż, dobra, wszystko, wszystko wiadomo.
You actually thought that I would front you the cash to save you from this loser?
A.
Then sit around while you were encroaching on my territory? <laughs>
What the fuck, śmieciu?
Greed's always been your problem.
Czy ty mnie sprzedałeś?
You've got a lot to learn about the big times, little man. This city is mine, and it's time for you to disappear again.
O ty śmieciu, ja ci zaufałem.
Cross.
O, dobra, Krzyż. O kurwa, co? Nie, to jest niemożliwe, że mnie oszukali po raz kolejny. Zaś zostałem perfidnie oszukany, niemożliwe. Ty kurwa, mojego golfa oddaj, nie! Wszystko, wszystko, tylko nie to. Przysięgam, możecie spalić mi rodzinę, ale golfa zostawcie. No, okej.
Take us right to my place. Show's over.
Okay. Ej, zostaw tego golfa, proszę cię. Niki, nie rób mi tego, musisz mi pomóc. No wyjebali mnie wszyscy, no, wszyscy, no, co to jest?
Thanks. Glad you changed your mind.
O.
I'm just a bounty hunter, and I always get paid.
Ej, what the fuck?
Just make sure I do.
Czyli czekaj. Dariusz wyrolował mnie, a Niki wyrolowała Dariusza, a Cross wyrolował...
Look, I hate it when people say I told you so. So here goes. Seems that some of your team was there the night that you left. They tell a different story than the one I've been hearing from Darius.
No, no wiadomo.
Thing is, their stories seem to add up.
O.
Somebody tipped off the cops.
Okej.
Somebody let you escape. And somebody switched the bag.
O, ale kim jest ten ktoś?
Now I know who that somebody was.
O nie, to niemożliwe.
Darius likes to pull the strings.
<laughs> Dariusz, ty kurwo.
Now here's something he doesn't know about. Part of the deal with Cross is that I race with you.
O, ej, tak jest.
You can handle that? You're not the only one with a score to settle.
No, okej.
Now, let's get out of here. We got a lot of ground to catch up.
A co z moją furą? Oddaj mi mojego golfa, kurwa. What the fuck, ty Niki dołącza do zespołu. To Club Team Crew, tak jest, tak jest. No to cóż, Dariusz się troszeczkę zdziwi. Ty, ale dostałem teraz dwóch nowych ziomali do teamu i co ja mam zrobić? O, dało ci się odblokować nowego członka zespołu, no ta, wiem, że jest pełny. Czyli mamy Colina oraz Niki, zajebiście. Dobra, Yumi, póki co wypierdalasz, o, Sale również. Nie jesteście mi potrzebni, dlatego że zatrudniamy Niki oraz, oraz tego drugiego Colina. Tak jest, tak jest. Dobra, no i zajebiście. I co dalej? Co, no co, co dalej się dzieje? O, ty autentycznie mogę jeździć po jego terenie, what the fuck? Ty, ale czemu tu nie ma wyścigów, ani tu, ani tu? Podejrzane, podej... No, tu też nie ma. Podejrzane, podejrzane. Dobra, ale zanim zaczniemy jeździć jakiekolwiek inne wyścigi, to ja bym chciał sprawdzić, czy może w autokomisie się coś nowego pojawiło. Czy w końcu mamy odblokowane fury na poziom trzeci, czy nie, bo w sumie nawet nie wiem. Czyli no mamy tego D B dziewięć, który jest na poziom drugi, ale w sumie to nic tu nie ma. Czyli poziom drugi to jest maksymalny, czy co? No czemu tu nie ma poziomu trzeciego? What the fuck? Nie wiem, nie wiem, ale jest to podejrzane na pewno. Ale dobra, zanim zaczniemy kolejne wyścigi, to cóż, mamy tego Astona Martina D B dziewięć do wytestowania, dlatego na pewno chciałem go wyciągnąć z garażu. No i zobaczyć, jak się nim śmiga, tak? Uwaga, uwaga, oficjalny test pizdy. Oh shit. Dobra, ten przynajmniej stoi w miejscu, ale uwaga, uwaga, oh shit. Wypierdalać z drogi! Oh god damn it. O, no powiem tak. Gin, oh shit. Dobra, ja bym chciał jeszcze zmienić sobie pomocnika na kogoś innego. Kogo by tu wziąć? Może weźmy tego Colina póki co, aby zobaczyć, jak on śmiga. No i zaczniemy te wojny wyścigowe, tak mi się wydaje. Chociaż nie wiem, czy on będzie tu obecny, nie wydaje mi się, ale spróbujemy tym Astonem Martinem pojeździć, tak jest. Oh shit.
Witajcie panowie, bardzo serdecznie. Zapraszam na kolejne wojny wyścigowe, tak jest. Na terenie Club Crew oczywiście. Cóż, przetestujemy tę furę egzotyczną, zobaczymy, jak się tym śmiga. W sumie to nie jestem pewien kompletnie, czym one się charakteryzują, bo wiem, że na pewno... Ty, Nissan trzysta... What the fuck? Co jest? Co tu robi Nissan trzysta pięćdziesiąt Z? Co? What the fuck? Co tu robią takie fury? Czemu ja jeszcze nie mam dostępu do czegoś takiego? Halo? Zaś mnie oszukują, to przecież to jest niemożliwe. Dajcie mi tę furę, proszę was. No, ale miałem mówić, że nie wiem w sumie, czym się charakteryzują te fury egzotyczne. Oh shit. No bo wiem, że muscle cary na pewno charakteryzują się swoim przyspieszeniem. Oh shit, no co ty robisz, śmieciu? Nie no, co to jest? Tuningowane chyba charakteryzują się prowadzeniem, tak mi się wydaje, chociaż nie wiem w sumie. I tak na czystą logikę egzotyczne powinny charakteryzować się prędkością maksymalną. I chyba tak jest, tak mi się wydaje. W końcu mamy tam w tej klasie jakieś Lamborghini, Lamborghini czy coś, które no pewnie zapierdala całkiem nieźle, jeżeli dało się mu rozpędzić. No ale nie wiem, nie wiem. Póki co jest git, póki co jest git. Ty, ale dobra, bo ja jestem kurwa ostatni. O, o co tu chodzi? Ty, what the fuck, dobra, ta fura to ścieknie, nie wytrzymam zaraz. Nie, no jak to jest możliwe, że jestem siódmy, what the fuck? Dobra, teraz pełne skupienie i musimy to wygrać, tak? Musimy to wygrać. Mam nadzieję, że uda się tą furą to wygrać, bo no, what the fuck? No nie no, wyprzedzają mnie jakiegoś frajera, no co to jest? Jakbym na niedzielną przejażdżkę się wybrał, no what the fuck, nawet się do dwustu nie mogę rozpędzić. Co to jest za gówno? Ty, nie, no dobra, ja tego nie wygram tą furą, no co, co to jest, what the fuck? Nie sądziłem, że mój Golf jest aż tak potężny. Ty, no ja autentycznie jestem przedostatni, przecież to jest żart jakiś, kurwa, jestem jedenasty. Tak źle to jeszcze nigdy nie było, what the, what the fuck? Ty, no ja nie wygram tą furą tego wyścigu, nie ma szans, no, no nie ma szans. Co teraz? Przecież nie mogę tego przegrać. Nie, to są jakieś derby Nissanów trzysta pięćdziesiąt Z, przecież tu same takie fury jeżdżą, co to jest? No jedna Supra, jedna superka, tak? O, what the fuck. No i chuj, jestem dwunasty, no i to jest, nie, dobra, to jest nie do zrobienia jest ten wyścig, ta fura jest kurwa tak tragiczna. Chciałem ją wytestować, ale to autentycznie w ogóle to nie jeździ, to, to w ogóle nie jeździ. Dobra, ja sobie jeszcze stuninguję tego Golfa na maksa w sumie. No i to już jest koniec, tak? Dobra, jeszcze raz, jakby tego nie było, tego nie było, okej? Teraz w końcu mamy jakąś dobrą furę, którą no, jesteśmy w stanie wygrać ten wyścig, tak? Chciałem dać szansę temu Astonowi Martinowi, no ale cóż, no. Bez szans, bez szans, tak? Ale nasz czarny golfista tak łatwo się nie podda, to na pewno. Dlatego teraz niszczymy oponentów, tak? Ty, jakim cudem nie jestem pierwszy jeszcze, what the fuck? Wracaj tu, śmieciu. Ty, no czemu on tak zapierdala? No przecież nie doścignę go nigdy w życiu. Ty, no bo oni jadą chyba wszyscy tymi furami poziomu trzeciego, a ja muszę tą dwójką się tutaj tarabanić, tak? No ale cóż, nie zmienia to faktu, że i takich wszystkich zniszczę, tak jest. Tak jest, o, what the fuck? Nie.
Hello there.
Spierdalaj, oh shit, co jest? What the fuck, chłop mi skacze nad łbem, jedzie Skyline'em, ty, what the fuck is going on? Nie, no nie wytrzymam. Jak ja mam ze Skyline'em wygrać? Jak jadę jakimś kurwa golfem, no what the fuck? Nie, to jest koniec. Jest koniec wyścigu, koniec Club Crew. Koniec. Nie no, śmieciu, no co jest? Nie, no dobra, to jest nie do wygrania jest ten wyścig przecież, <laughs> no co the fuck? Nie wytrzymam, zaraz wracaj tu, śmieciu. Nie no dobra, golfem Skyline'a robię na prostej, to jest koniec. To jest koniec, ej, co jest? No wracaj tu, kurwa, no. Nie poddam się tak łatwo, rozumiesz?
Nie poddam się. Nie, no dobra, wyprzedza mnie kolejny Skyline. Przecież to jest nie do wygrania, no nie wytrzymam. Dobra, taktycznie, taktycznie jedziemy z Krutasem i wygrywamy ten wyścig. Ja się nie poddam, co z tego, że praktycznie w ogóle nie mam szans, bo jadę golfem na poziomie drugim. To nie jest istotne. Ważna jest moja wola walki, czy, czy, czy coś chyba, tak mi się wydaje. No, nie, no kurwa, no wracaj tu. Śmieciu, no nie, no kurwa, nie.
Czas na emeryturkę!
Sztorm odzyskuje prowadzenie.
Niewiarygodne! McQueen odpada!
No jak ja mam ze Skyline'ami walczyć? No jak, no jak, no, no jak? Jeszcze mnie blokują, no what the fuck is this shit? No i cóż, niestety pierwsze okrążenie przegrałem, ale uwaga, uwaga, może podczas drugiego okrążenia uda mi się ich wyprzedzić, no i wygrać to gówno jakimś cudem. Chociaż no czarno to widzę, szczerze mówiąc, no czarno to widzę, no jak widać, no leciutko nie mam szans, tak? Porwałem się z motyką na słońce ewidentnie, no jakby golf kontra Skyline to jest troszeczkę przesądzony tutaj pojedynek, tak? No i dobra, już mnie wyprzedził pięćdziesiąty ósmy Skyline z rzędu, no nie, nie wytrzymam zaraz. Ty, ja to wygram. Nie, to jest niemożliwe. Wygram poziomem drugim z poziomem trzecim, przecież ja jestem jakimś bogiem gamingu chyba. Oh shit. Dobra, jednak nie, no to uświadamia mnie, że golf nie ma sobie równych, tak. Oh yeah, nie mam pojęcia, jakim cudem to wygrałem, ale udało się, tak jest. Król kierownicy jest tylko jeden, tak jest, tak jest. No i dobra, to chyba wszystkie wyścigi w takim razie tutaj. No i nie pozostaje nam nic innego, jak zająć się wyścigami na terenie Dariusza. Także zacznijmy z pierwszym wyścigiem. Oh yeah. Oh shit, co się dzieje? O, Dariusz, ty śmieciu.
Yeah. What?
<laughs> Tak jest.
Nikki did that.
O.
Fine.
O.
I'm gonna need a crew that's motivated.
O, what the fuck? Ty, czy to są ludzie, których pokonałem? What the fuck? Nie. Co jest? Przyjechali się zemścić, niemożliwe. No, what the fuck is going on? Czyli co, będziemy z nimi walczyć po raz osiemdziesiąty piąty? Ja pierdolę, nie wytrzymam. Oh shit. No i cóż, mamy również Colina jako naszego pomocnika. Wytestujmy go, później pewnie go zamienię na Niki, tak mi się wydaje. No ale póki co, póki co niech se pojeździ chłopak, nie? Niech se pojeździ, coś tam pośmiga, coś tego. Niech se ma coś z życia, tak? No póki co trzeba się skupić i rozjebać te Porszaki moim golfem. <laughs> What the fuck? To nie ma sensu. Czemu ja nie mam dostępu? Kurwa, no co jest? Czemu ja nie mam dostępu do fury na trzecim poziomie jeszcze? Skoro z takimi się ścigam, przecież to nie ma sensu. Dobra, gdzie jest mój drafter? Czemu drafter jedzie sześć pozycji za mną? No what the fuck? Nie, dobra, hop do wyjebania, nie? No. To już jest koniec, to już... O, what the fuck? No, god damn it, co jest? Dobra, no generalnie, oh god damn. Znowu mamy nową część mapy. Znowu mamy nową część mapy. Siemano, witam bardzo serdecznie. Proszę wypierdalać i zostawić pierwszą pozycję dla mnie, tak? Czyli dla lidera Klepcyn szmaty, czyli no najlepszego ściganta w tym mieście, jakby nie podważam. Ty, co jest? No jak ja mam to wygrać? Przecież oni mnie niszczą na każdym kroku, what the fuck? Dobra, jesteśmy na pierwszej pozycji, prowadzimy póki co. A ten Colin, oh shit, co jest? Ten Colin chuja robi, gdzie on jest? Halo, proszę mnie wyprzedzić i mi dać drafta, tak? Śmieciu. O, nie, halo, nie patrzyłem się przed siebie, what the fuck. Dawaj tego drafcisza, no gościu, nie wypychaj mnie z drafcisza, no co jest? Aha, przegraliśmy ten wy... No, okej.
Co za gówno, jak ja mam wygrywać te wyścigi, jak to wszystko są fury na trzecim poziomie, no przecież to jest patola jakaś, no what the fuck. Dobra, nie, teraz to autentycznie trzeba się skupić. Nie mam pojęcia, kiedy te fury na trzecim poziomie się odblokują w końcu. Czy muszę wykonać kilka wyścigów, czy o co tu chodzi? Nie wiem. No ale póki co nie mamy żadnego innego wyboru, jak jeździć te wyścigi furą na drugim poziomie. No ale wszyscy dobrze wiemy, tak, że golfik nie ma sobie równych i nie można go lekceważyć. Czarny golfista to mocny zawodnik, tak? Najlepszy w swoim fachu. Dobra, draftuj mnie, gostek, szybko, musimy to wygrać, zapierdalaj. Oh shit, co jest? Nie no, chłop mnie wdupcył w zakręt, no przecież nie wytrzymam. Ty, dobra, póki co jest git. Szybko, ciągnij mnie, frajerze, ciągnij. Czej, co? Ty, ale dziwnie jeździ się w tym tunelu. No co ty robisz? What the fuck? <laughs> Nie no co? Co, co on odpierdala? What the fuck?
Ty, ale dziwnie jeździ się w tym tunelu. No co ty robisz? What the fuck?
Chłop się jakoś zakręcił, Beyblade'a zajebał, nie wytrzymam. Ty, ale wygram ten wyścig. Dobra, jestem mistrzem. Mis- no jestem mistrzem kierownicy, nie ma innej opcji. Tak jest. Wszystko moja zasługa, <laughs> wiadomo. Dobra, gdzie te fury? No, spotkanie z Dariuszem, czyżby? Oh shit, co jest? Siema, śmieciu.
You think you know this town? You have no idea what's in store for you other than it's gonna hurt.
No, okej. Okay. Nie mam pojęcia, co to, co powiedział, miał wspólnego z napisami, ale dobra, e, nieważne, nieważne. Oh shit, Dariusz. Dariusz i jego karciosze. Co, co on kurwa robi? What the fuck, chłop chciał mnie zgnieść, god damn it. Słuchaj, Dariusz, śmieciu, ty i twoje Audi nie macie żadnych szans. Tak jest, tak jest. Klapcen Crew dorwę cię, rozumiesz? Dorwę cię. Oh yeah. Dobra, ale kurwa, gdzie są moje fury? O, następne wyścigi się pojawiły. Ale gdzie są fury? Poziom trzeci mnie rozjebie coś zara. Dobra, zmienimy sobie pomocnika, ustawimy tym razem Niki. Ujej. Ty, ja właśnie zapomniałem, że przecież fury można ulepszać. Uwaga, obejrzyj samochód, tuning, ale nie wiem, czy ja mam w ogóle cokolwiek tu odblokowanego. No nie, no bo to jest poziom trzeci, to w sumie nie mam nic. To za gówno. No ale cóż, póki co... Ty, what the fuck, czemu to jest wyścig typu kanion, co jest? Do odblokowania Lamborghini Murcielago, ty, co jest? Furę mogę tu odblokować? What the fuck? Jak to działa? Ty, a tu Chevrolet Corvette, what the fuck? Plymouth! Hemi Cuda, what the hell? Trochę dziwne, że fury w sumie mogę teraz odblokowywać, jeżdżąc wyścigi. Nie wiem, czy one są w sumie na poziom trzeci, czy nie, ale póki co zaczniemy punkt kontrolny, bo w sumie nie czuję się na tyle mocny, aby wykonywać kolejne wyścigi na poziomie trzecim furą z poziomem drugim. Dlatego na spokojnie, na spokojnie przelecimy sobie punkty kontrolne, aby troszeczkę pozwiedzać tutaj mapkę, tak? Pozwiedzać, może jakieś skrótasy znajdę, które na pewno zapamiętam i będę używać sumiennie podczas każdego wyścigu. Wiadomo. Wiecie, ja zawsze podchodzę taktycznie, tak? Nigdy nie narzucam się na siłę. Nigdy nie próbuję wygrywać wyścigów ani niczego w sumie na pałę. Zawsze taktycznie, sposobem. Wiesz o co chodzi, wiesz o co chodzi? Trzeba po prostu momentami przysiedzieć, troszeczkę się zastanowić. No i wygrać wyścig, tak? Wiadomo, wiadomo. Oh shit, no god Co on robi? Ty, what the fuck, świat mi zniknął na sekundę, co, co to miało być? Podejrzane gówno. Czyżby Dariusz chciał mnie unicestwić na poziomie planetarnym? Nie mam pojęcia, ale udało nam się ukończyć ten wyścig. Taki jest, taki jest. Dobra, mamy to. No, nie no, atakujemy jakiś śmie... Ty, odrzucam to, w piździe to mam. Co teraz?
Unit monitor complaints are being received about a speeding vehicle.
Co, nie, nie muszę bronić?
Disc- Minimal time delay.
Muszę tu wjechać kolejny wyścig, bo mi przejęli.
Vehicle was last seen. Mobile units to clear and start up.
A, czyli tak to działa, ale co ja tu mogę odblokować teraz? Hamulce poziom drugi. Aha, to zajebiście. What the fuck, to nie ma sensu. No ale cóż, odbijaniem terenów i przejmowaniem następnych zajmiemy się dopiero w następnym odcinku. Także no cóż, mam nadzieję, że o, mam nadzieję, że wam się podobało. No i widzimy się w następnym. Siemano. Oh shit, o nie, panie władzo, to...